Mazda 6, 2004 rok. Teraz pokażę, jak zostały zamontowane oczka LEDowe w oryginalnym kloszu. Teraz zbliżenie. Tak wyglądają zamontowane już oczka LEDowe. Jedno ma 3 waty. Zostały zamontowane jako światła do jazdy dziennej. Teraz włączamy pozycyjne. Teraz świecą się same postojówki. Same postojówki. Teraz włączamy zapłon. Tak świecą oczka LEDowe. Tak. Tu jest postojówka i oczko LEDowe. Tak świecą światła mijania z oczkami LEDowymi do jazdy dziennej, co są zamontowane. Świecą bardzo mocno, jest dobra widoczność, z daleka nawet widać spokojnie. I tak świecą wszystkie światła mijania i drogowe. I razem są złączone ten światła do jazdy dziennej LEDowe. Oczka LEDowe. W nocy jest to jeszcze lepiej bardzo widoczne. Barwa światła do jazdy dziennej jest biała. Złączamy wszystkie światła. I są same światła włączone do jazdy dziennej. Teraz weźmiemy z daleka. Spokojnie widać.
Tyle, że jeszcze można było zamontować przekaźnik, że po włączeniu świateł postojowych od razu by się wyłączałoby się światła mijania i zostawałoby tylko same światła postojowe. Potem można było przełączyć na światła mijania i drogowe. I oczka LEDowe by się nie paliły. A u mnie się palą cały czas razem. Po przekręceniu stacyjki na on palą się wszystkie oczka LEDowe i potem zostały światła. Własny pomysł i własna koncepcja. Polecam wszystkim, co mają Mazdę 6 z tym modelem, z takimi kloszami światła, gdzie mają oczko puste, które można wykorzystać do zamontowania świateł LEDowych w postaci oczka LEDowego.